Sponsorem relacji jest Pasaż Zatorze w Lesznie, pięć tysięcy metrów kwadratowych powierzchni handlowej z wiodącymi markami wielu branż w jednym miejscu.
Sponsorem relacji jest salon fryzjerski Monaliza z Leszna, oferujący karty podarunkowe z okazji Dnia Mamy.
Relację oglądacie dzięki firmie Wabimex z Buczu w Wielkopolsce, wiodącemu producentowi przetworów z pieczarek, dań gotowych oraz soków warzywnych i owocowych.